Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, jeśli połkniesz żywą mrównę? Odpowiedź jest bardzo prosta do wyjaśnienia, a więc zacznijmy od razu. Jeżeli przez przypadek połknęłaś mrównę, najczęściej może spowodować to zablokowanie drogi do płuc oraz ogromne zadławienia. Połknięcie mrówny wymaga natychmiastowego działania reakcji alergicznej i przeciwwskazań antywirusowych. Wtedy trzeba koniecznie powiadomić pogotowie ratunkowe, aby zbadali Ci klatkę piersiową, a także usunęli cały jad mrówny. Pamiętaj, że gdy mrówna wpadnie Ci do gardła, jest to bardzo niebezpieczne, szczególnie jeśli zablokuje Ci drogę do płuc lub do klatki piersiowej. Niezależnie od tych czynności możesz mieć zablokowany oddech. Wtedy również może doprowadzić to do zagrożenia życia. Zawsze trzeba zwracać szczególną uwagę, czy nigdzie nie ma jakiejkolwiek żywej mrówny. To jest szczególnie najważniejsze. I to wszystko.